Znowu daty? Nie, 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 nie. Musimy być bardziej kreatywni. No i właśnie dzisiaj chciałem z wami porozmawiać na temat tatuaży związanych z naszymi pociechami, bo można to naprawdę zrobić w fajny, kreatywny sposób, a nie tylko zwykła data. Ja sam osobiście nie przepadam za datami i takiej nie posiadam. Chociaż czasem przydałaby mi się, na przykład u lekarza. Bym nie świecił oczami. <laughs> Oczywiście to kwestia gustu, jednak wydaje mi się, że dużo lepszym pomysłem będzie zrobić tatuaż, który nam się z nim kojarzy. Przykład, dajmy na to jakaś postać z filmu, jakaś jego ulubiona zabawka, ulubiona pluszak, który ma od dzieciaka. Coś w ten deseń. Sam mam taki tatuaż i zaraz wam go pokażę. Drodzy panowie, ale się nie martwcie. Zawsze możemy wpleść tą datę, żeby pamiętać u lekarza. A to moja dziarka i tutaj macie jaszczurkę i kapsla. Jaszczurka to mój młodszy syn. Dlaczego jaszczurka? Bo zawsze jak był głodny, jak był mały, robił mniej więcej tak. <laughs> A kapsel to mój starszy syn. Kiedyś go ktoś tak nazwał i tak po prostu mi się skojarzyło. Jedenastka w kapselku oznacza po prostu dzień narodzin obydwu synów. I tak dorobiłem się szczęśliwej liczby. Mam również drugi tatuaż, minionka. Dlaczego minionka? Bo moje dzieciaki uwielbiają minionki i tak stwierdziłem, że sobie zrobię. Ale jest tam też ukryte moje hobby. Jego czerwone oczy zdradzają wszystko, nie? <laughs> Jeszcze na pewno będę robił prosiaczka. Zastanawiam się oczywiście, czy to może zrobimy prosiaczka detektywa, prosiaczka Deadpoola, prosiaczka Spidermana. Jeszcze się zastanawiam, jak to ująć. Ale dlaczego prosiaczka? Ponieważ prosiaczek to ulubiona zabawka mojego starszego syna. Ma tą przytulankę odkąd się narodził i nie opuszcza jej na krok. No, prawie na krok. <laughs> Na pewno bez niej nie pójdzie spać. I tu jeżeli by zgubił, to może być masakra. I co? Ciekawsze pomysły? A co z portretami? Te nasze małe bąbelki po urodzeniu wyglądają niestety zawsze tak samo. Więc ja proponuję zawsze poczekać kilka lat, 2-3 lata, żeby nasze dziecko nabrało pewnych cech charakterystycznych. Wtedy dużo lepiej ten portret będzie odzwierciedlał po prostu twoje dziecko. Ponieważ no, małe dzieci zwykle wyglądają po prostu tak samo. Nie mają tych swoich cech charakterystycznych. Jednak jeżeli chciałbyś upamiętnić ten wspaniały dzień, jakim są narodziny dzieci i byś chciał tego małego bąbelka mieć portret, proponuję, żebyś dodał do ubioru swojego bąbelka jakieś fajne, charakterystyczne rzeczy. Nie wiem, na przykład dziewczynce dodajmy kartkę, chłopczykowi muszkę. Wtedy to portret też będzie troszkę inaczej wyglądał. I w ogóle tutaj w tej kwestii polecam udać się do fotografa, który no, ma w tym doświadczenie i będzie wiedział, co zrobić, jak nadać charakterystyczny ubiór. Będzie miał jakieś ubranka czy jakieś muszki, kapelusz można dodać. Jest naprawdę dużo pomysłów.
Żeby ten nasz mały bąbelek wyglądał charakterystycznie, po prostu charakterystycznie na tym portrecie. To wszystko, co tutaj powiedziałem, to oczywiście tylko jest moje osobiste zdanie i moja subiektywna opinia. Nie musisz się z nią zgadzać. Jednak nie lubię tych dat. Po prostu. Jednak mam nadzieję, że choć trochę pomogłem i podsunąłem Ci troszkę pomysłów, jak można to fajnie zrobić. A teraz idę oglądać film. Miłego, na razie, cześć!